Jan Kazimierz z Bożej Łaski, król Polski.
Całkiem przypadkowo dowiedzieliśmy się o aukcji, w której jednym z wystawianych przedmiotów był dokument związany z historią naszego miasta. Postanowiliśmy zatem dołożyć wszelkich starań, aby zakupić ten unikat. Aby kosztami nie obciążać budżetu miasta, środki na ten cel udało nam się zebrać z pomocą kilku firm oraz wielu darczyńców prywatnych.